Powtórzyła mu hrabina Cosel tylko to, co mówiła ciągle. Van Tinen nie poprzestał na tej prośbie, siedział parę godzin, nie mogąc nic z niej dobyć więcej, ale litując się, pozostał dni kilka, dając czas do namysłu. Każdego tak dnia przybywał, rzeczywiście litując się niedoli hrabiny. Powtarzał pytanie, prośbę, nakłaniał, błagał, a ona z coraz większym odpowiadała mu chłodem. Tego papieru nie oddam. W nim honor mój, obrona moja i dzieci moich, które mi wydarto. I cześć moja leży. Umrę, ale on go mieć nie będzie. Drugiego dnia już po przybyciu Van Tinena hrabina zawołała Zaklikę, który wyglądał teraz prawdziwie jak z krzyża zdjęty. Był to szkielet człowieka, żółty, blady, obciągnięty skórą sfałdowaną, straszny, a niemy. Gdy spojrzał na ludzi, od tego wzroku nienawiści pełnego cofali się, jak od groźby. Czuć w nim było boleść, co szuka tylko pozoru, aby się stała wścieklizną. Straszno było mówić w tym domu. Niebezpiecznie dłuższą prowadzić rozmowę, by w niej zmowy nie posądzono. Zaklika przychodził i wychodził, niby coś posługując około sprzętów, coś wynosząc i z czymś wracając. I tak zrywana, rozbita toczyła się rozmowa. Cosel powiedziała mu krótko. Nieprawda? Wszak już jestem uwięzioną. Strzegą nas dokoła. A ciebie? Mnie dotąd nie. Trzeba więc, byś mnie porzucił i był wolnym. Zaklika stanął i drżeć począł cały. Ja was, panią, porzucił? A cóż ja zrobię z sobą? Gdzież ja się podzieję? Do czegoż życie przywiążę? Więc chyba iść i w studnię i umrzeć. Nie, odparła Cosel. To nie koniec mojej niewoli, ja go znam. To początek. Potrzeba, żebyś ty był wolnym dlatego, ażebyś może mnie uwolnił. Rajmund się zadumał. Potrzeba? O, mów pani. Będziesz wiedział, gdzie się znajduję, ufam ci. Obmyślisz środki, postarasz się mnie uwolnić. Kilka tysięcy zostało, które Lehmann zachować potrafi. Dam kartkę do niego, potrzeba, żebyś je miał. Ale ja? Oburzył się Zaklika. Nie dla siebie. Dla mnie trzeba, byś ty je miał. Spojrzała na ni, skłonił głową posłuszny. Najprzód idź, spróbuj, pytaj, czy cię puszczą. Zdradź mnie. Mów, że mi służyć nie chcesz, aby ci dali wiarę. Zrób, co chcesz. Na piersiach nosisz mój skarb i poniesiesz go. Ja ci bo powierzam, rozumiesz mnie, Zakliko? Podała mu rękę drżącą.
Jednemu tobie wierzę. W tobie jednym ludzka dusza mieszkała, nie zdradź mnie ty ostatni. Ja? Oburzył się Zaklika i oczy mu tak dziko błysnęły, że się Cosel cofnęła. Ja? Powtórzył i wstrząsł się. Umrzeć mogę, ale zdradzić? A więc trzeba, żebyś ty był wolnym, bez podejrzenia wolnym. Idź. Nie można było mówić długo. Rajmund wyszedł. Nazajutrz go pół dnia nie było. Powrócił wieczorem, prowadził z sobą najętego sługę i dziękował za służbę. Cosel miała siłę odegrać scenę gniewu i wyrzutów, bo gospodarz i gospodyni słuchali pod drzwiami. Odprawę odłożono do rana. Zaklika poszedł na miasto. Wielka miłość dla tej pani, której życie był oddał, uczyła go tego, co najmniej umiał – chytrości. Poszedł do urzędu, wzywając rady i pomocy. Mówił, że chciał się uwolnić, że się urodził polskim szlachcicem, nikt go wstrzymywać nie ma prawa. Na to rozśmiał się pruski urzędnik, który wiedział, ile szlachty polskiej pochwytanej na granicach chodziło pod karabinami pruskimi, ale mu nie powiedział nic. Może gdyby nie blada twarz i schudzenie, byłby mu dla wzrostu i siły zaciąg do olbrzymów, zwiastował. Lecz Zaklika nędznie wyglądał, a odkarmić człowieka zbyt było może kosztownym. Puścić go więc się nie wahano i Zaklika konia kupował na targu. Wrócił jeszcze raz do Cosel, ale już go nie podsłuchiwano, wiedząc, że się kłóci ze swoją panią i że ją opuszcza. Jedź do Drezna, powiedziała Cosel. Głoś wszędzie, żeś mnie porzucił i czekaj. Lehmann da ci pieniądze, trzymaj je w złocie, miej w pogotowiu. Usłyszysz, co się ze mną stanie. Jeśli będę wolną, przybądź do mnie. Jeśli będę uwięzioną, ratuj. A jeśli byś ściągnął podejrzenie, a pochwycić cię miano, papier, który masz przy sobie, zadrzyj, połknij, ale go nie daj nikomu. Nie niszcz go póty, póki iskierkę będziesz miał nadziei, że siebie ocalić i skarb mój ocalić możesz. W ostatniej godzinie, dodała brwi marszcząc chmurno, zniszcz, niech zginie, jak ja ginę. Ale niech oni nie wiedzą o tym, niech jak groźba i postrach wisi nad nimi, niech się lękają odkrycia, niech... Słów i tchu jej zabrakło. Podała mu rękę, którą Zaklika przyklęknąwszy całował długo i płakał, ale nie wyrzekł i słowa. Gdy dłoń tę od łez jego mokrą wyrwała, Cosel załamała ręce i zawołała: są jeszcze ludzie i serca.
Za kilka jak pijany, jak nieprzytomny wytoczył się z tego domu, którego drzwi się za nim zamknęły. Nazajutrz przybywający Van Tinen znalazł ją weselszą, spokojniejszą, więcej zrezygnowaną. Zdawało mu się, że namyśliwszy się może zwróci to przyrzeczenie i że się sama zlituje nad sobą, ale wprędce postrzegł, że się mylił, tłumacząc takie uspokojenie. Cosel powiedziała mu, gdy wchodził: mój panie Van Tinen, jakże mi ciebie żal. Nie będziesz ty w łaskach u króla, nie pokocha cię poczciwy mój kuzyn Lewendal, nie upoi Fleming i nie dostaniesz ani 1000 talarów. A ja jestem taka uparta, bezrozumna, szalona, nieprawdaż? A więc wszystkie moje starania daremne? Spytał Van Tinen. Tak, mój kochany panie Van Tinen, dodała, pierścień z palca zdejmując. Żal mi cię, niefortunny bogów posłańcze. Chciałabym, żebyś choć mej dobrej woli miał pamiątkę, więc przyjm ten pierścień. Świecił on tym szmaragdem, lepszym życia moim godzinom, a dziś nie zdał mi się na nic. Przestał być pamiątką miłą, bolał mnie jak rana na ręku. Weźmij go. Weź, proszę. Van Tinen przyjął pierścień w milczeniu. Jeszcze próbował ją skłonić, jeszcze chciał mówić. Cosel się rozśmiała dziko. O, oszczędź sobie pracy, a mnie nudy, mój kochany Van Tinen. Wiem co do słowa, co mi powiedzieć możesz, ale słowa te odbite od mojego uporu próżne się toczą po ziemi. Ach, dosyć tego już. Niech się spełni przeznaczenie. Jeszcze raz na wyjezdnym przyszedł ów poseł z dosyć smutną twarzą, ale już ani nagląc, ani namawiając. Cosel zdziwioną była jego powrotem. Żal mi pani, rzekł. Tak serdecznie mi żal pani. Nie mogę przewidzieć, jaki los ją spotka, lecz wiem, że zawsze być musi smutnym dla mnie, odezwała się Cosel. Ale to bynajmniej mojego postanowienia nie zmienia. Królewskiej ręki przyrzeczenia danego mi nie zwrócę. Wolno mu było dać to uroczyste poręczenie lub nie. Lecz cofnąć? Królowi? Słowo? Dane kobiecie? Oszukać ją? O nie. Ja tego nawet przypuścić nie mogę, nie, nie. Taki Fleming lub podły Lewendal może bez wiedzy króla chcieć je wyzyskać, aby mu je rzucić pod nogi i kazać sobie zapłacić za nie. Król tego żądać ode mnie nie może. Nie, to nie jego wola. Odwróciła się i wyszła.
Tegoż dnia Van Tinen odjechał. Dziwne uczucie wiózł z sobą. Pierwszy raz wysłany, spełniał swój obowiązek z zimną krwią i obojętnością dyplomaty. Powoli jednak stałość tej kobiety, męstwo, wytrwanie, charakter jej robiły na nim wrażenie coraz większe, także zachwiał się, zawstydził roli, którą grał. Litość, wstyd ogarnęły nim i czuł się upokorzonym. Wracał, gniewając się więcej na tych, co go posłali, niż na tę nieszczęśliwą, co go odprawiła z takim niezachwianym męstwem w obronie honoru. Przybywszy do Drezna, Van Tinen czas miał spocząć. Cały dwór gotował się znowu na wielką uroczystość, która się miała nazajutrz odbyć w Moritzburgu. Nie wezwano go więc, aby się stawił, bo wszyscy czym innym byli zajęci, a on sam wcale się z raportem z podróży nie śpieszył. Rad był, że w ten sposób przedłuży przynajmniej niepewność co do losu Cosel, który przewidywał gorszym jeszcze niż był obecny. Moritzburg właśnie od niedawna wśród lasów opodal otaczających Drezno na wspaniałym stawie wzniesiony był dla spoczynku po łowach. Prześlicznie wśród głuchych ostępów i gęstych ścian starodrzewu wydawał się ten zameczek ze swymi wieżyczkami. Całe ówczesne towarzystwo przy królu bawiące zaproszone było na tę gospodę narodów czterech części świata, mnóstwo cudzoziemców, a z dawnych króla przyjaciółek księżna Teschen, hrabina Königsmark obok Denhoffowej i Pociejowej. Placem zabawy był rodzaj wału, usypanego umyślnie nad wielkim stawem, na którym wzniesiono na prędce sale i gabinety, połączone z sobą galeriami, całe strojne w gałęzie i wieńce zielone. Wśród stawu miały odbywać się wyścigi wodne, regaty na gondolach sprowadzonych z Wenecji i czółnach holenderskich. Dokoła zaś napędzony zwierz dostarczał dla myśliwców zabawy, bo go ścigano, pędzono, szczuto i strzelano aż na stawie. Tyle się osób zebrało na tę uroczystość, że wszystkie pokoje zamku, zabudowania, namioty rozbite nad stawem, dwa rzędy baraków wystawionych na prędce nie starczyły na pomieszczenie i powozy służyć musiały za gospody na nocleg. Inni zaś spali pod gołym niebem wśród drzew i nazajutrz rano, że nie każdy się kładł bardzo trzeźwym, peruk, szpat i trzewików po lesie i krzakach szukać musiano. Van Tinen wmieszał się w ten tłum. Błądził od budy do budy, jakoś ta cała zabawa i wesołość dziką mu się wydawała. Król, który tu sam gospodarzył, niezwyczajnością widoku zadowolony był i wesoły. Nigdy dla dymisjonowanych swych amorów nie był bardziej uprzejmym i czułym. Denhoffowa płonęła z zazdrości, gdy mówił z księżną Teschen. Königsmark pogardliwym okiem rzucała na Denhoffową, gdy król jej czynił honory jarmarku. Bo też August cały był zajęty swym dziełem, iluminacją, wspaniałością fety, którą wydał. I nie spoczął, aż gdy skończywszy po północy wykonanie programu, siadł z dobrymi przyjacioły do pucharów i toastów. Tu językom puszczano wodze.
A Fleming, Fitzthum, Friesen mogli mówić do woli nawet o tych paniach, dla których August przed chwilą okazywał największe uwielbienie. Przebrano wszystkie intrygi dworskie, skandaliczne historyjki, o których król lepiej wiedział od innych. Lewendal siedział także w końcu stołu. Zdaje mi się, żem tego gładysza Van Tinena dziś tu widział, rzekł król z przekąsem. No tak, tak. Wrócił z Halli, odparł marszałek kwaśno, spoglądając na króla, który wstał i poszedł z nim w pusty kąt sali. A więc Van Tinen był wysłany do Cosel? A cóż przywiózł? Co zwykle od niej wszyscy, <clears throat> zamruczał Lewendal. Nikomu jej nie żal tyle, co mnie, lecz z uporem tym nie ma ratunku. No trzeba było w zamian za to pismo ofiarować jej swobodę. I co by tam chciała? Powiada, że go za nic nie sprzeda. August się zmarszczył. Przecież raz skończyć to trzeba, dodał Lewendal. Tak, jutro list wystosować do króla jegomości pruskiego, prosząc o wydanie hrabiny, dokończył król. A co dalej ma się zrobić? Zobaczymy. Ale najjaśniejszy panie, tymczasowo dokąd się jej najjaśniejszy pan udać każe? Lewendal. Niech ją zawiozą na zamek Nossen, namyśli się tam może. No nie mogę już ścierpieć tej zuchwale wypowiedzianej mi wojny, dosyć już tego. Głowę mi nią obija Denhoffowa, wiecznie o tym słyszę. Dajcie mi z tym pokój raz przecie. Te słowa królewskie, wyrzeczone w zniecierpliwieniu i pod wrażeniem rozkołysanej zabawami wyobraźni, podchwycone i nazajutrz zaraz były wypotrzebowane. Przypomniał je Fleming Augustowi. W liście do króla pruskiego, żądając wydania hrabiny, położono za powód nie tylko jej śmiałe przeciw Augustowi mowy, ale oskarżenie o spisek na jego życie. Odgróżki publiczne mogły to poniekąd usprawiedliwić. List wyprawiono przez kuriera do Berlina. Król Fryderyk ani chwilę się nie wahał. Przywołano z jego rozkazu porucznika Ducharmois z pułku księcia Anhalt-Dessau. Uderz się wać pan do Halli, odezwał się król do niego. Znajdziesz tam hrabinę Cosel. Weźmiesz ją pod strażą na swą odpowiedzialność i odprowadzisz do granicy saskiej. Tam oddasz ją w ręce oficera, który wać pana pokwituje. Ducharmois, młody człowiek, ale nawykły do karności wojskowej, choć mu ta rola wydawała się nader przykrą, natychmiast udał się do Halli. Stanąwszy tu bardzo rano, przez uczucie delikatności nie śpieszył tak bardzo z pochwyceniem pani Cosel. Przeszedł się parę razy pod jej oknami dla upewnienia, że mu nie uszła. Zobaczył ją i tym się uczuł skłonniejszym do postępowania z jak największą delikatnością. Około południa jednak wszedł do domu, który Cosel zajmowała.
I kazał się jej oznajmić. Jakkolwiek hrabina przygotowaną była do takiego końca, widok wojskowego okrył twarz jej bladością. Ducharmois, skłoniwszy się, oświadczył, że ma rozkaz króla towarzyszenia jej do granicy, gdzie zostanie oddaną władzom saskim. Jak piorunem rażona stała hrabina przez chwilę. Co za niesprawiedliwość! Co za barbarzyństwo! Zawołała i strumień łez puścił się z jej oczów. Od tej chwili nie wyrzekła już ani słowa. Kazano zaprzęgać powozy, zniesiono rzeczy. Ducharmois podał jej rękę, zeszła machinalnie, posłusznie, nie patrząc na nic i na nikogo. Rzuciła się w głąb powozu. Ruszyły konie. Oddział jazdy pruskiej towarzyszył z porucznikiem na czele. Przez cały czas podróży do samej granicy nie dała znaku życia. Powóz się wreszcie zatrzymał. Hrabina drgnęła. Przez okna jego zobaczyła znane sobie mundury saskie i oddział, któremu wydaną być miała. W tej chwili przywołała do siebie pana Ducharmois, który się zbliżył do karety. Gorączkowo zaczęła szukać po kieszeniach i dobywać, co miała kosztowniejszego przy sobie. Znalazła złote pudełeczko i piękny, kameryzowany zegarek. Oboje podała oficerowi. Weź to pan na pamiątkę ode mnie. Ducharmois się wzdragał. Proszę pana, błagam, weź, dodała. Niech to się nie stanie łupem tych obrzydłych sasów. Wypróżniła woreczek z pieniędzmi, przeznaczając je dla pruskich żołnierzy. Potem znowu rzuciła się w głąb powozu, zapuściła firanki. I nawet nie spytała ani dokąd ją wieść, ani co z nią uczynić miano. Z dawnej służby, która ją otaczała, nie pozostawiono przy hrabinie nikogo. Kobiety obce, twarze nieznane ją otaczały. Obejście się wprawdzie było dosyć łagodne i pierwsze życia potrzeby zaspokojone, lecz od chwili, gdy ją w ręce saskich żołnierzy oddano, niewola stała się widoczną. Czuć ją było na każdym kroku. Noc tylko przebyła hrabina Cosel w Lipsku. Rano urzędnik w peruce przy szpadce, milczący wykonawca z wysoka płynących rozkazów, wszedł do pokoju, w którym noc we łzach i miotaniu się bezsilnym spędziła. Niósł z sobą rozkaz na piśmie od króla zabrania i przejrzenia wszystkiego, co hrabina miała z sobą. Spojrzała na nią okiem pogardliwym, nie chcąc się z nim wdawać w rozmowę. Zabrano i opieczętowano szkatułki, papiery, kosztowności. Przerzucono kufry, przebrano suknie, szukając tego, czego znaleźć nikt nie mógł. Upokarzające to przetrząsanie trwało godzin kilka. Ocalało od niego ledwie to, co hrabina miała przy sobie i na sobie. Gdy urzędnik miał już odchodzić, cisnęła mu jeszcze garść pieniędzy i kilka pierścieni w oczy Cosel.
I tak milcząca, jak była w czasie ohydnego zaboru tego, co się zwało jej własnością, odwróciła się wzgardliwie. Któż potrafi odmalować stan duszy kobiety dumnej, namiętnej, czującej się niewinną, a prześladowanej z zimnym i obrachowanym okrucieństwem? Na przemian łzy i gniewy, to omdlenie i do szału podobne obłąkanie i śmiech dziki obudzały nawet w sługach politowanie nad nieszczęśliwą. Zaledwie dawszy jej spocząć chwilę, kazano znów siadać do powozu. Dokąd? Nikt nie mówił. Oddział żołnierzy na koniach otaczał karetę. Jechali do wieczora, pędząc szybko. Na niebie rozognionym po słońcu zachodzie pokazały się mury zamku, wieże i powóz przez ciemną bramę wjechał w podwórze. Cosel podniosła oczy. Miejsce jej zupełnie było nieznane. Zamek zdawał się pusty i dawno niezamieszkany. Kilku ludzi oczekiwało u drzwi do niego wiodących. Sługi musiały prowadzić osłabłą po schodach wąskich, które wiodły na pierwsze piętro. W kilku sklepionych izbach znać było pewne przygotowanie dla jej przyjęcia. Były to stare mieszkania z oknami wąskimi, z ogromnymi kominy, z grubymi mury, odarte, bez ozdób żadnych, ledwie w sprzęt opatrzone, a więzienny mające pozór.